Witam, szesnastego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Była sosna tydzień temu, w tym tygodniu mamy buk. Miał być połupany też pięć metrów. Miał być połupanym na mniejsze kawałki, a zobaczcie, wielkie kawały. Wielkie kawały, czyli jutro cały dzień roboty. Mokry. Jutro go zmierzę, jutro będzie ten filmik, także jutro będę go mierzył. Muszę wywalić tutaj, co mam tutaj po prawej stronie ten orzech. Wyciągnąć go i ten buk będę układał od tej strony teraz w tą stronę. Tak będę leciał tym bukiem. To mamy już zgromadzone pięć metrów sosny, pięć metrów buku. Jeszcze czekamy pięć metrów sosny. Zobaczcie, gratis dostałem takie do rozpałki też. To jest też pan Buk, z tego co widzę. Także fajnie, takie małe kawałki, już suche. To są suche. Z tego tak, suche, suche. Także fajna niespodzianka. Buk, dlaczego kupiłem buk? Dlatego, że mm, dostałem wiadomość, że jest o pięćdziesiąt złotych tańszy, czyli zapłaciłem trzysta złotych z, z dowozem trzysta dziesięć złotych za metr. Za metr układany taki na samochodzie, jak ostatnio sosna mi przyjechała. Także ja dzisiaj to nie, bo dzisiaj już jest po siedemnastej, piątek, yy, także się będę zabierał to za to dopiero jutro, od gdzieś od dziewiątej rano. Myślę, że spokojnie to dam radę w jutrzejszy dzień połupać na mniejsze i poukładać w to miejsce. Także to tyle w tym filmie i do zobaczenia. Od rana ta kupka trochę zniknęła. Dzisiaj jest sobota. Wczoraj troszeczkę tam porąbałem jeszcze przez godzinkę, a się zrobiło ciemno. To są takie duże klocki pozostawały, co sobie na koniec zostawiam. Nie wiem, czy ja to w ogóle rozrąbię, jeśli nie, to będzie do kominka. Zostało już tego naprawdę niedużo, także jutro w niedzielę ma być ponoć chłodniej niż dzisiaj, a dzisiaj też nie jest ciepło za bardzo, to, ale ma być słoneczko, także sobie to dokończę jutro. A zobaczcie tutaj, ile naukładałem już tego w dniu dzisiejszym. Tego orzecha miałem wyrzucić stąd, ale tak przemyślałem, jak on sobie tutaj leży. Nie będę go przenosił nigdzie, musiał jakieś nowe miejsce na niego wynaleźć. Kiedyś, kiedyś wyschnie. Może nawet i w tym roku. Zobaczymy. Zmierzę gdzieś tak w czerwcu, później we wrześniu. Zobaczymy, ile ma wilgotności. Jak na razie to ma około trzydzieści chyba siedem albo około czterdzieści procent wilgoci. Coś, no nie przekracza to czterdzieści, ale po rozrąbaniu jest, jest mokry. Już leży rok czasu i nie chce schnąć, także wiata się pomału zapełnia. Jutro do, dodam tutaj jeszcze końcówkę.
tego materiału, ile tego tutaj wyszło. O, no, pod tą kubką przykryłem, żeby nie mokło, bo deszcz jakiś taki kapie dziwny. O, zobaczcie, komin u sąsiadów się dymi. Ładnie, ładnie się dymi, czyli, czyli, czyli będzie ciepło. A mojego komina pali się teraz. Atmos gazuje drewienko, nic, nic tam nie widać, żeby się unosiło. Także drewno i porządny kocioł to jest piękna sprawa. Także do zobaczenia jutro. Witam w niedzielę, osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Pamiętacie, tutaj sprzed sekundy leżało tutaj sporo, pięć metrów buku. Dzisiaj skończyłem od ósmej rano do dziesiątej go rąbać. Przerąbywać na takie mniejsze kawałki, bo jak widzieliście, przyjechało porąbane. Także powiem wam, że się trochę narobiłem, ale to jest fajne, bo to jest dla zdrowia. Nic, nic tutaj się nie, nie wydarzy. Także świeże powietrze. Wczoraj porąbałem około czterech godzin, deszcz zaczął padać, także to przykryłem, zostawiłem sobie na dzisiaj. Dzisiaj dwie godziny i w piątek jeszcze jak przyjechałem o szesnastej, to do siedem, o szesnastej, szesnasta trzydzieści do siedemnastej trzydzieści trochę, trochę tam też połupałem. Oczywiście takie większe kawałki zostały, ale tego nie jestem w stanie przełupać, nawet nowym fiskarsem. Jest tak pokręcone to drewno, ale zostaną takie większe kawałki, wysną, ben, ben, pójdą do kominka. Kominek takie duże przyjmuje chętnie i jest zadowolony z takich dużych kawałków. Sosna mi się skończyła. Tutaj zaraz odejdę może trochę dalej. Tutaj mamy tak raz, dwa, trzy i tego pół <clears throat> do połowy to jest sosna. Tutaj już leci do góry. Rządek, rządek i tutaj mamy dwa rzędy i no i to pół, co tutaj widzicie. Tyle mamy buku. Jeszcze tak z ciekawości zmierzę w miejscu przerąbania wilgotność tego drewna. To jest świeże drewno. Przyjechało do mnie w piątek. Ścinane na pewno było też niedawno, także zobaczmy, ile to ma w ogóle wilgotności. Tak z ciekawości zmierzymy. trzydzieści dwa procent. Z tej strony myślę, że ta strona jest przerąbana. To zmierzmy jeszcze. A tak, tamta była przerąbana, a to jest wilgotna, co tutaj deszcz na nią padał. Tutaj mamy też trzydzieści, trzydzieści pięć procent było. trzydzieści pięć procent. Także jak widzicie, drewno jest wilgotne.
No, około czterdziestu, tak wszędzie ma około czterdziestu. Także zobaczymy sobie yy, za, nie wiem, co miesiąc ewentualnie. Zobaczymy, jak szybko buk wysycha. A wysycha do września, będzie suchutki, będzie miał osiemnaście procent. Także tutaj mam ten buk z tamtego roku. Zapalę światło. Buk z tamtego roku. Co wczoraj test robiłem do sondy Lambda. Właśnie tym bukiem. On ma osiemnaście procent wilgotności po, przerąb-, po przerąbaniu już. Także rok czasu dla buka wystarczy. To tyle w tym filmie. Zapraszam na kolejne filmy. Mi życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia.